Hej, dzisiaj odpaliliśmy Grundiga. Jak widać R T V osiemset dwadzieścia Hi-Fi, a jeszcze osiemset dwadzieścia pięć czy tam osiemset trzydzieści, ale różniła się de facto chyba tylko niewielkim wzrostem mocy. No cóż, miga. Dla was miga, dla mnie nie miga. Tutaj L E D y zostały zastosowane. I cóż można powiedzieć o tym amplitunerze. Początek lat siedemdziesiątych, widzicie dopiero kawałek. Podpięty do, no chyba jednych z najlepszych małych kolumn, jakie w życiu słyszałem. Telefunkeny. Powiedzieć wam, co to jest? A nie powiem. A zobaczycie w odcinku na kanale. Sam amplituner jest yy, dość specyficzny, bo to jest leżak, co widać. Mm, może się podobać, może się nie podobać, ale na pewno zbiera na kawałku drutu i śrubokręcie. Tutaj akurat, no miga, to boli. Trochę miga na kamerze. Stereo jest, cztery D jest, to się zapala po prostu. A, no tak, bo to jest kwadrofoniczny amplituner. Zapomniałem wspomnieć. No cóż, mocy to ma chyba wystarczająco. Na chwilę puszczę muzykę, żebyście mogli popatrzeć w rytmie migających V-meterów. I pograł. Suwaczki wyczyszczone. Proszę. Świecą się elegancko. A wybory? Wybory dokonujemy tutaj na panelu przednim. Te fortepianiki robią nam właśnie za przyciski. Czyli mamy wyciszenie, mamy głośniki pierwsze, drugie, ale cztery D działa tylko i wyłącznie na jednym zestawie. Jest oddzielne wyjście z tyłu na e, głośniki, e, powiedzmy te efektowe, kwadrofoniczne. Wyciszenie, automatyczne ustawienie stacji. Tu mamy programowalnych stacji sześć. O, tu jest ciekawostka. Słuchawki podpinamy dinowskie od frontu. No i cała reszta tutaj możecie zobaczyć. No, no. Dwie wkładki gramofonowe, inne fale i wyłącznik. Te stare sprzęty miały wyłącznik, nie włącznik. Ogólnie ciekawa rzecz. To migotanie, tak jak powiedziałem wcześniej, wynika z tego, że odświeżanie diody jest określone, a kamera, o, tutaj był nawet moment, że łapało płynnie. Nawet kwestia ustawienia tak naprawdę jest tego, żeby nie migał. O, widzicie? Taki wałek. Mogłem pod takim kątem nagrywać. No nieważne. Tak czy siak, z racji tego, że nie mamy na razie czasu troszeczkę nagrywać pewniaków, to nagrywamy po prostu to, co aktualnie przynajmniej u mnie gra. No i gra. Naprawdę. Mały diabełek od Grundiga. Gorąco polecam w ogóle tą serię R T V. Dobra, trzymajcie się. Na razie. Hej.